No patrzcie, no nie wejdę. Masz live'a? Nie radzę se. Teoretycznie live powinien być. Dobra, już mnie ta orientacja zdenerwowała, że to jest automatyczne. Nie obracaj, wyłącz. Czyli teraz mamy wersję obracaj. Kreator. No, jest live, widzę. Dobra. Jest live, coś tu się wyświetliło, zaraz będziemy wszystko widzieli. No, jest jedna osoba, bo YouTube ma chyba focha, że za dużo live'ów jest i na razie nie wysyła powiadomień. <laughs> Dobra. Ile by nie było, procent, ja już ją odłączam. Albo w sumie odłączam, bo się nie naładowała do końca, to odłączam. O, słyszysz po agregacie? I moi drodzy, pokażę wam obóz. Nie taki jak robił malarz. Porządny obóz noclegowy. Ty, ale chyba znowu mam zwieszone te komentarze, bo mi się nie wyświetlają. Często tak mam, że muszę dwa razy czat włączyć, zauważyłem.
Słyszysz? Każdy kocha Prince Polo.
Każdy kocha pryncypolo? A były takie też pryncypałki, pamiętasz? Batoniki, znaczy wafelki. O, kask mi się odtegowało. Oj, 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 muszę to naprawić, bo to miałem tak... Jak to się wyrwało?
A jak wyłączyłeś, to jak brzęczyka wyłączę.
Lodówka.
To nic, nie starczy.
O, i teraz jest dobrze. Teraz możemy zakładać hełmofon, który znowuż zapomniałem wysuszyć. I skut-, skutku... E, co się zaczęło ciąć? Tnie się, czy macie płynne?
Dobra, zestartuję kamerę. Dobra, tu jest ciulowaty zasięg, muszę jechać jak najszybciej. No, dropy mam. Kurde. Właśnie zauważ, wczoraj tutaj mieliśmy zasięg, dzisiaj znowuż nie ma tego zasięgu, teraz rano, przed chwilą tam nie było, teraz znowu jest takie coś. Jest, nie ma ten zasięg, tak. Aha, i czat bym sobie odwiesił, bo nie widzę, żeby ktokolwiek coś napisał. A na pewno napisaliście coś. A, nikt nic nie napisał. Łe. A dźwięk jest dobry, czy jest za głośno, Tomek? Okej. To ruszamy. Tomuś dojada karkóweczkę, co została w jechać. Pierdzielę tego G P S-a znowu. Znowu mi jakieś gówno pokazuje. Fist bomb z Tomkiem, jak zawsze rano. Bang! Bang! I lecimy, moi drodzy. Fajny obóz. Tutaj żeśmy wczoraj imprezowali. I te śmieci nie są nasze. My mamy wszystkie tu, a tu było kur...